Chciałbym teraz pokazać Wam drugą część piosenki Jolka, Jolka, właściwie refren. Sprawa jest nieco prostsza niż przedtem, dlatego że tutaj będziemy już używać w znacznej części tylko w ogóle dwóch akordów, akordu d-moll i C-dur. Jedyne, co tutaj będziemy musieli na co zwrócić uwagę, no to jak gdyby znowu na, na, na moment, w którym linia melodyczna musi się w odpowiednich momentach zgadzać z dźwiękami basowymi. Refren jest, leci tak. I tutaj chwytam akord C-dur, z tym, że jeszcze na tym akordzie C musi zabrzmieć dźwięk F. W związku z tym jest taka możliwość, żeby pierwszy palec, który tu mamy, położyć go. Jeżeli Wam to będzie wychodziło, no to zróbcie w ten sposób. Jak nie, to przestawcie z, ze struny H jeden na E jeden, żeby był ten moment. Spójrzcie. Dam, da, ta, ta. To jest ważne, ponieważ na, jak gdyby na, na podstawie akordu C-dur jeszcze pojawia się dźwięk F. Musimy to zaznaczyć. Ti, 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 ti. Trzy razy powtarzamy ten fragment. Teraz będzie akord F-dur uproszczony. Przepraszam, to nie jest F-dur uproszczony. To jest F-dur z dźwiękiem E, z pustą E struną i ten akord nazywa się F siedem plus. F-dur to ta triada, tu te trzy dźwięki, ten, ten trójdźwięk i pusta E. I wtedy chwytamy trzecim palcem, yy, przyciskamy dźwięk G na strunie E i tutaj gramy pustą strunę E, a czwartym palcem później przyciskamy yy, strunę H na trzecim progu. Spójrzcie jeszcze raz. Nocą znów wracałem. Jeszcze raz. Ta, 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 da, ta, da. Powtórzcie sobie to. Co jest piękne moim zdaniem w tym wszystkim, to to, że brzmi sobie ten akord, a my dokładając palce, podnosząc je, e, przepraszam, sprawiamy, że e, no, brzmi to tak jakby, jakby jakiś fantastycznie opracowany, e, opracowany utwór, a on jest stosunkowo bardzo prosty, łatwy do wykonania. Jedyne co, no, no, trzeba zapamiętać ciąg akordów, nauczyć się linii melodycznej i potem tą linię melodyczną w odpowiednich momentach łączyć z dźwiękami basowymi. Zróbmy jeszcze raz ten refren. Dane nam było. F.
Uwaga, i podchodzimy do refreny. Tak więc widzicie, piosenka nie jest skomplikowana, to są cały czas te same akordy. Meritum sprawy to nauczyć się tej linii melodycznej. Wierzcie mi, że warto, bo potem, kiedy próbowalibyście grać improwizację, grać solówki, umiejętność grania tych linii melodycznych mega Wam podniesie poziom efektu grania w solówkach. Wiem, bo przetestowałem to na sobie, mój kolega, z którym gram, również ma te same odczucia. Opracowanie fingerstyle'owe najlepiej, najszybciej, najskuteczniej prowadzi do tego, żeby w muzyce, którą będziecie grali, był taki muzyczny efekt, żebyście nie grali zbędnych dźwięków przypadkowych albo wręcz bezsensownych. Także zachęcam Was bardzo serdecznie do, do wszelkich prób. To są przykłady. Możecie sami wybierać, sami opracowywać, szukać. Wybierajcie proste, dwu, trzy, czteroakordowe piosenki. Znajdujcie linię melodyczną i, i próbujcie sami opracowywać je w ten sposób. Efekty będą, przejdą Wasze najśmielsze oczekiwania. Zapraszam na nasz portal. Wszystkiego dobrego.